Jesteśmy przy inwestycji budowy dwóch hal o szerokości 20 metrów, długości 50 metrów. Do okapu mamy 8 metrów, łączna powierzchnia dwóch hal jest to 2000 metrów kwadratowych. Są to hale stalowe izolowane o konstrukcji ocynkowanej. Jeśli chodzi o ten projekt, jesteśmy generalnym wykonawcą. Zaprojektuj, wybuduj, począwszy od prac ziemnych po wykończenie do stolarki okiennej i bramowej. Jeśli chodzi o początek prac, to w tamtym roku zaczęliśmy dokładnie w maju. Była to pierwsza hala, ale już przygotowaliśmy sobie fundament pod drugą. Pod koniec roku tak naprawdę dogadaliśmy się, pomogliśmy też z finansowaniem. Jesteśmy w trakcie budowy drugiej hali. Przebieg pracy, jeśli chodzi o budowę takiej hali, jest to 21 dni roboczych od rozpoczęcia kotwienia po montaż drzwi w hali.
Zahaczę o ceny, o koszty, jakie rolnik musiał ponieść na wybudowanie tych obiektów.
Jeśli chodzi o koszt samej hali, jest to w granicach 850 tysięcy netto, ale w tym mamy tak: budowę hali, pełny montaż po naszej stronie, maszyny, dźwigi, stolarkę bramową oraz świetliki, pełną obróbkę z orynnowaniem. Jeśli chodzi o prace fundamentowe, musimy przyjąć w granicach 400 zł za metr kwadratowy. Zerwanie humusu, zrobienie posadzek, fundamentów, podwalin i na końcu posadzki zacieranej na gładko 18 cm.